W poprzednim odcinku. Kolejna krew. Kolejna krew, ktoś zamknął drzwi, ktoś tu idzie! Nieważne, nieważne, Jezu, ja idę ciągle w tą stronę. Aż mnie uszy zabolały. Oła, czekaj. Siemano, to was z tej strony Neskot. Dzisiaj witam was w drugim parcie 7 Days. 7 Days. Zwyczajnie chciałem powiedzieć tutaj, ale nie powiem tego. Jest to drugi part, który będzie, wydaje mi się, trochę dłuższy od pierwszego, bo ponieważ w tej części chcę skończyć już tą grę. A, keep the way, don't look back. Och, ty w dupę. Aha, odwróciłem się i co, i tam nic nie było. Widzieliście to? Widzieliście, jaki sprytny jestem? Ciekawe, czy tutaj coś jeszcze... Nie, dobra, inaczej nic nie mogę otworzyć. Drzwi się otwarły. Aha, czyli dobra, tutaj już jedno zebrałem stąd, a już teraz nie ma. Czyli mamy nie patrzeć do tyłu z tego, co się dowiedzieliśmy, tak? To nie będzie takie łatwe, ponieważ ja mam chorobę, która każe mi patrzeć do tyłu, więc to jest taki mały minus, bo ja lubię patrzeć do tyłu, ja bardzo lubię patrzeć do tyłu, naprawdę. Jak ja nie patrzę do tyłu, to wtedy nie czuję się spełniony. Nie czuję się po prostu zwyczajnie spełniony. A! O kuźwa! Dobra! A! O kuźwa! Nie patrzeć do tyłu, nie patrzeć do tyłu. Okej, okej. Ciekawe, co się stanie, jak odwrócę się do tyłu. Jezu. A! O kurde, co to było? Co to było? Co to było? O matko, dobra, o, popatrzyłem się do tyłu. Okej, okej, tam był jakiś chłopczyk. Zamknięte, zamknięte. Otwarte. Tam był chłopczyk, który chciał mnie zabić. O, klucz. Lubię klucze. Dobra. Dobra. Teraz mówię, że grę macie w opisie. Nie wiem, czy już to powiedziałem. Jeżeli komuś brakuje gry. Dobra, otworzyłem drugie drzwi, a te drzwi będą też zamknięte? Tak, one są też zamknięte. Okej. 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 Pokój zabaw. Mogę wyłączyć? Mogę wyłączyć. Dobra i to. Nie ma jeszcze żadnych fajnych. Nie znowu! Nie, nie popsuj mi tego obrazka. On jest naprawdę ładny. Wyłącz się. Dobra, teraz jest okej. To były zamknięte drzwi, tak. Te też. Te też. Te też. A! Dobra, te są otwarte. Okej, okej, okej. O! Znowu piękny pan. Tylko tym razem naprawdę piękny, bo go przynajmniej nikt nie popsuł. Nie tak wtedy. Czekajcie. Pam, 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 pam. Nic nie widzę. Przecież od tyłu się otwierają. Czy od przodu właśnie. Nie z tej strony, którą chciałem. O, kolejne drzwi otwarte. <gasps> Uuu, pani! Już raz się na to nabrałem, drugi raz się nie dam nabrać. Mogę coś tutaj zrobić? Nie. A ty mi coś dasz? Nie, niestety. Okej, czyli ty mi nic nie dasz, tak? Dobra, taki niemiły będziesz, tak? Obrazku. Co tu jest? Co tu jest? Co tu jest? Zwężający się korytarz.
Hu! Dobra. Ale to dziwne, że tutaj nic nie ma do cholery jasnej. Powinien być klucz, ale nie ma klucza. Jest tylko krew. Która tak naprawdę nic mi nie daje, bo ja nie lubię krwi. Czyli co? Co, poszedłem tutaj na darmo, naprawdę? Nawet klucza nie było, no co to było dziwne. Tutaj nie mogę nic otworzyć, może... Nie, no nie ma sensu. To zwyczajnie nie ma sensu, no coś tu musi być przecież. Te drzwi są zamknięte, te też są, te też. Tutaj były otwarte, ale tutaj przecież nie ma nic ani w książkach, ani w obrazku, ani w drzwiach, ani jak się wrócę nic nie ma, ani tu nic nie ma. A te drzwi są zamknięte? Te też są zamknięte, no kurde. To coś tam musi w takim razie być, no nie ma... Nie ma możliwości, żeby tam nic kurde nie było. Nie widzę po prostu takiej możliwości, nie widzę i tyle. Coś tu musi być, no mówię wam, że coś tu musi być. Ja nie widzę tu innej możliwości. Nie widzę. Po prostu. Sprawdziłem wszystkie drzwi po kolei. Widzieliście to, prawda? Widzieliście, sprawdziłem wszystkie drzwi po kolei. Aż ty w dupę, głupie zagadki, jak ja ich nie lubię, po prostu jak ja ich nie lubię. Czekajcie, chyba że... A, jest! To była dziewczynka, to była ta pani z obrazka. Mówię wam, to była ona. Czemu zwężył mi się tok widzę? Wszystko mi się zwęża, o kurde. Ja zasypiam? Jezu, nic nie widzę. Nie wiem, czy dobrze idę. Chyba źle idę. Ściana. Drzwi zamknięte. Drzwi zamknięte. Drzwi zamknięte. Tu są otwarte, ale tutaj już byłem. A, bo tam jeszcze były drzwi pozamykane, pamiętam, dobra. Zamknięte. Zamknięte. A, bo muszę wybrać klucz, kurde! Jak ja kompletnie nie myślę dzisiaj, no. O, jest, dobra, udało się. Tylko dlaczego nic nie widzę do cholery? Co to jest? Co to za czarny obraz? Co za debil wymyślił czarny obraz? Ja się pytam. O! O, tego nie widziałem. Heh. Mam rozumieć, że coś o mnie jest tutaj, że co, że ja tutaj zginę za chwilę? Czy jak? Szczerze mówiąc, nic nie widzę, a coś to musi oznaczać. Tylko że ja nic naprawdę nie widzę. Aż ty w dupę, już nic nie mam, prawda? Nie mam klucza, nie. Czarno! Widzę czarność.
Może ta ręka coś oznacza, albo... Bez jaj, dlaczego tak mało widzę? O kurde, zamknięte drzwi. O, sztywd. O, teraz przynajmniej więcej widzę. A! O, poszedł se! O, jak ładnie. Przestań kłamać, musisz wybrać to, jak żyjesz, że tak powiem. Aha, dobra. Tam były oczy, widziałem oczy, widzieliście, widziałem. To buzia w tym chmurze, w tym chmuru. Jezu, nie strasz mnie. Tutaj mam iść? Mam tutaj iść? Nie, nie tutaj raczej. Co to było? Co to było? Gdzie ja mogę teraz iść? Ostatnie drzwi. Tu są otwarte. Idziemy, dobra. Czekaj, trzeba przeczytać, trzeba przeczytać. No nie, it's not time yet. Oh. No dobra, rozumiem. Który to już był dzień? A już nie liczę. Czwarty? Czwarty, to chyba czwarty dzień jest, mamy 7. W siódmym dniu będziemy odpoczywać. Ech. Te są niestety zamknięte, tutaj nie ma żadnych fajnych książek. Drzwi są otwarte i dobrze, nie ma żadnej notki, czyli chyba już nie przestrzegać trzeba tej zasady, że trzeba nie patrzeć do tyłu. Tak mi się coś wydaje. Przynajmniej mam taką nadzieję, do cholery jasnej. Do cholery jasnej! W dupę jeża! Drzwi są zamknięte! Drzwi zamknięte są. O kuźwa! Dobra, drzwi zamknięte są. Drzwi... O, tu... A, Jezu! Ron! Gdzie mam ronować? Gdzie mam ronować? Tutaj mam ronować, dobra, rozumiem, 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 teraz tutaj mam ronować, dobra. Teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj. O, już, już, już uciekłem, uciekłem, chyba uciekłem, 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 prawda? Oż ty w dupę, oż ty w dupę, oż ty w dupę. Dobra, tutaj, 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 tu, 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 tu. Nie! Nie! O! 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 Aaaa! Wow, wow, wow! Ale próbowałem go odepchnąć. Dobra i to. Znowu przeszły mnie ciarki, ale i to porządne teraz tym razem. Tym razem porządne, takie mega. Takie yo, yo. A to jest powtórka, dobra, rozumiem. Okej. Czekajcie, gdzie ja będę musiał biec teraz? Okej, drzwi zamknięte. Czekajcie, bo nie pamiętam, nie pamiętam. Tutaj, tutaj! O kurde, nie tutaj! Oż ty w dupę, tutaj! Teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj chyba się biegło. Nie, nie, nie to, nie to, nie to. Tutaj, dobra. Dawaj, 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 dawaj!
Biegnij! Biegnij, to jeszcze nie czas na twoją śmierć, ziom! Oż ty w dupę. O, tu się zbliża! Nie chcę na ciebie patrzeć, nie chcę na ciebie patrzeć, nie. Proszę mnie tak zasłonię. Ja chcę spać. O, tu jest! Okej, popatrzyłem się na niego. Okej, nie wiedziałem, o co mu chodzi. Okej. I co teraz? Nie mogę nigdzie iść, niestety. You find... Znalazłem to! Co znalazłem? Tu jest pokój. To jest pokój. Pokój sama. Patrz. Znaczy, skup się na czymś tam. Coś zebrałem. No zawóź moto! Dobra. To jeszcze nie czas, niech ci będzie. To jeszcze nie czas, niech ci będzie, naprawdę. O, obudziliśmy się teraz w innym miejscu. Czyżby to było to duże dwu... Nie, już myślałem. Okej. Okay. Potrzebujemy śrubokręta. Znowu. Normalnie przypomina mi to trochę Thiefa i tego innego, dobra. Tym razem mam nadzieję, że żadna dyniowa głowa nie będzie mnie ścigała, prawda? Cholera. Uuu, oczy. Hello, baby. One mrugają! You cannot continue like this, don't you understand where you are? Nie możesz kontynuować, nie rozumiesz, gdzie jesteś jeszcze. Nie rozumiesz jeszcze, gdzie jesteś w takim sensie. Aaaa! O kuźwa, to jest dyniowa głowa. Mówiłem o dyniowej głowie, mówiłem. A ty? Co? Masz zamiar mi coś powiedzieć? Oczy dole. Oczy. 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 O, tam mogę iść. Dobra. O, mój pokój. Ale niestety nie mamy jeszcze screwdriver. Gdzie muszę iść teraz? W takim razie? Tam były oczy. Tutaj są jeszcze. O kuźwa! Dobra, zamknij, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi. Budu, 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 budu. Budu, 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 budu. Niestety nic tutaj nie ma. A, dobra, uciekłem, przynajmniej uciekłem dla oczu. Czekajcie, stąd przyszedłem. Tak, tutaj były oczy, dobra, rozumiem. Okej. Tutaj iść nie mogę. Tutaj mogę iść i mogę iść teraz tutaj, o. Ale te drzwi są zamknięte niestety, bo tam byłem już po drugiej stronie, byłem po jednej, po drugiej stronie. Więc niestety nie mam możliwości tam pójścia, to nie ja zamknąłem. To byłem chyba ja jednak. Nie, to nie byłem jednak ja. Oż ty w dupę, wielkie S.
To ja się schowam za pudełeczkiem w takim razie. Nie mogę schować się za pudełeczkiem. Szukam śrubokręta. Bo on śruby kręci. Dlatego go szukam, bo jest mi potrzebny. Niestety, tutaj jest tylko S, które... O, jest śrubokręt! Nie widziałem go. O, pięknie. Teraz przynajmniej mam broń do atakowania. Nie, myślałem, że tam się coś otworzyło. Tutaj. Zamknę drzwi i otworzę. Okej. Okej, tutaj jeszcze nie byłem. What the fuck? Czekajcie, muszę dwa naraz muszę stanąć. Są trzy naraz. Są trzy nawet. Rozumiem. Raz, dwa, trzy. I co? Musi być jakaś kolejność, czy co? Czy są... Nie, te nie są nacisnięte. Nie, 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 czekaj, dobra, rozumiem, rozumiem. To jest pierwszy, to jest drugi, to jest trzeci, to jest czwarty. Hell yeah! Tak się to właśnie robi, ludzie. Rozumiecie to? Rozumiecie ideę? Idea? Idea? Tak, zaczynam się czuć dziwnie. Bardzo dziwnie. Jakby ktoś mnie prześladował, jakby wielka dynia latająca, latające wielkie dyniowe gówno mnie prześladowało. Tak się właśnie czuję. Dokładnie tak się. Skąd wiedziałeś, ziom? Nie mogę niestety nic tutaj zrobić. Nie, klucza też nie ma, nie. Okej. A, kurde, o, dobra. Zamknij, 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 idziemy, idziemy, idziemy. Bo dynia może mnie złapać w każdej chwili. Tu jest klucz. O. No, ja nie chcę... No właśnie, dobrze. <coughs> Boli mnie trochę gardło. Od tego całego krzyku, krzyku, że tak powiem. Że tak się pięknie wyrażę. Krzyku, krzyku. Tutaj, tutaj. Biegnij, biegnij, biegnij! Biegnij! Nie to miałem na myśli, mówiąc biegnij. Uciekłem, uciekłem! Nie uciekłem, uciekłem. It's not time yet. Dobra, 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 udało się. Udało się. Uff. Pasuje mi to. Siódmy dzień, ostatni dzień. To jeszcze nie czas. Gdzie, na czym on niby spał? A w niewidzialnym łóżku.
Tam nic nie było, tam nic się nie dzieje. Drapak dla... Wyglądało jak drapak dla kota, bez jaj. Zdecydowanie wyglądało jak drapak dla kota. No nie powiecie mi, że nie. To... Oż ty w dupę. Oż ty w dupę. Oż ty w dupę! Oż ty w dupę, drugi drapak. Pierdziulaj. No drugi, trzeci drapak. To ja idę prosto do przodu. No to gdzieś. Jezu, trzech ich jest! Nie mam śrubu. O, zniknął. Nie mam screwdriver. A, to moje dzieci! Zamknięte. Kolejny. Mam dzieci. Ludzie, słuchajcie, mam dzieci. Tak, ja wiem, że wy za mną chodzicie. Tak, ja wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. Bardzo dobrze zdaję sobie z tego sprawę, naprawdę. Tylko nie rozumiem, dlaczego wy za mną chodzicie, naprawdę. Kurde, przestań. Przestańcie! Dzieci, nie bawimy się tak. Póki się na was patrzę, to wy się nie ruszacie. A teraz po... O, nie ma was. O, teraz jesteście. O, cześć! Się magicznie teleportują. No popatrzcie normalnie, no. Czemu te drzwi są zamknięte? Czemu ja nie mam screwdriver? Piękna pani znowu. Ja nie rozumiem. O, jest! Klucz był... Nie, to... Nie, tak, do tych drzwi. Jest śrubokręt, jest. Wy mnie zostawcie w spokoju, debile. Dobra. Won! Czy wy naprawdę musicie za mną iść? Do cholery jasnej. Chyba nie musicie, prawda? Tak coś obstawiam. Tam jest. W dupę, przyszły za mną tutaj. Dawaj. A, jestem w klatce. On mnie zamknął tutaj. A, Jezu! O matko, dobra, ale za mną one chodzą. Dobra, i to przynajmniej. O, nie, dobra, tutaj byliśmy. O, tutaj jeszcze nie byliśmy. Dobra. Cii. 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 Światłość nastaje. Im więcej światłości, tym lepiej. Albo gorzej. Albo gorzej. Uuu, ja nie chcę tam iść. Ej, nie, ja... Może spasuję.
A, dobra, oni się powieszą. Jeszcze raz. There are six holes in the table. Why? Wonder why. A, już rozumiem. Jeszcze jeden. Ja nie chcę. Jeszcze jeden? Czyżbym jednego nie otworzył? A, nie, dobra, jest. Już. Co zgubiłem? Czy ja tu czegoś nie rozumiem? Chyba tak. Czekajcie. Dajmy sobie E. Wywalmy śrubokręt i teraz spróbujmy. Kurde, dobra. To w takim razie idźmy z powrotem, bo tutaj w sumie też krew prowadzi, jakby nie patrzeć. A krew to zawsze w tej grze to dobra oznaka, że tak powiem. Znaczy, no może nie dobra, no bo krew to zazwyczaj jest zła oznaka, że coś się dzieje, albo coś się stało, albo coś tam, ale może akurat w tej grze coś dobrego to znaczy. Co o tym myślicie? O czym zapomnieliśmy? Jak myślicie, co to może być do cholery jasnej? Do cholery jasnej, co to może być? Co to może być? Co to może być? A, wątroba. Nie, to była, nie wiem, płetwa chciałem powiedzieć. To nie jest płetwa, to jest... Szczerze to nie wiem, co to było tak naprawdę, wiecie? Nie mam pojęcia. Nie mam do cholery pojęcia. To było... Kurde, no ja mam to na końcu języka, dosłownie mam to na końcu języka. Nawet na dwóch końcach języka, mam tylko jeden język, ale... Ach, nieważne. Ja ci właśnie, serce, dokładnie to miałem na myśli. I co, i już? I co się stało? <gasps> Drzwi się otworzyły, no tak. Nie, jednak nie. To może... No może któryś z nich trzyma teraz klucz? Przydałby się? A, ja dostałem klucz, okej. Zakrwawiony klucz dostałem. Okej. Idziemy? Bo mieliśmy zakrwawiony klucz. Mamy teraz dwie drogi. Wybiorę tą. Nie, ja lubię prawo, wiecie, ja lubię prawą. Ja jestem praworęczny, ja wolę prawą. Ja wolę prawą stronę, bo jestem praworęczny. Pewnie mnie to zaraz po prostu zabije, ale ja mam to gdzieś. Ja dam radę, dam radę, dam radę, tak, uwierzcie mi. Idziemy, biegniemy, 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 ile się da. Biegniemy jak się da, ile się da, bo jesteśmy spoko. A, okej. Nie ma tu niczego. Chyba dobrze poszliśmy, tak mi się wydaje. O, doszliśmy do... Czekajcie, czy to będzie już... It's not time yet. Dobra, czyli to nie był siódmy dzień, czyli to był szósty dzień, teraz jest siódmy dzień. Okej, rozumiem. Chyba że jednak nie. Chyba że jednak tamto to był siódmy dzień. I look confused. No tak, no. I don't tell...
Nikomu nie mów nazwy sam. Trzymaj się z daleka tego, co cię powstrzymuje. Follow the darkness. I to jest koniec? Mam rozumieć? Nie, to nie jest jeszcze koniec. Mam iść za ciemnością, nikomu nie mówić o nazwie sam. Wyszedłem, ale mam iść za ciemnością. Kuźwa. O kuźwa! W którą... O kuźwa! Nie w tą stronę zacząłem biec! O ja pierdziule, o ja pierdziule, o ja pierdziule, o ja pier... Dobra, chyba jednak dobrze biegłem. Jednak chyba niedobrze biegłem. O, ty w dupę. Tutaj, tutaj. Dobra, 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 dobra. Dawaj, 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 dawaj. Biegnij, biegnij, biegnij! Powieś się! Nie wieź się w takim razie, nie. Nikomu nie mów nazwy sam. Nie mogę tutaj przejść. O kurde. Idź, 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 idź. Źle pobiegłem, źle poszedłem, znaczy źle zrobiłem, że tam poszedłem wtedy. O kuźwa. Dobra, to tylko brama się zamknęła. The mind covers the... Umysł zakrywa prawdę. Tak samo jak światło zakrywa ciemność. Taka jest wskazówka. Czyli nie mogę się ruszyć teraz. Spodziewałem się tego, bardzo się tego spodziewałem, naprawdę. Dlatego się nie wystraszyłem. Tylko troszeczkę mnie odgięło, że tak powiem. Ale nie, nie wystraszyłem się tego, bo ja się tego naprawdę cholernie spodziewałem. Te drzwi są niestety zamknięte. To było do przewidzenia, no bo co innego mogło się tak naprawdę zdarzyć. No było takie pum, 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 pum. I w sumie tyle, no. Źle, źle. Znowu źle. Tutaj, dobra, naprzód. No tak, to jest... Jezu, dwa razy walnąłem. Fu! Dobrze, ty nie stoi tutaj nigdzie mikrofon na biurku. Stoi obok biurka albo daleko od biurka. Okej, teraz mam iść pewnie podążać za krwią albo po prostu wykopywać wszystko, co jest na mojej drodze. Puste. 3 razy muszę kliknąć, żeby wykopać. Nie ma pusto, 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 pusto. A tutaj na pewno nic nie było? A jeszcze tutaj jest jeden. Pusto, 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 pusto. Dziwne, że musimy wykopywać groby. Wnerwia mnie ten dźwięk, jak przechodzę obok studni.
Naprawdę mam przekopywać 10 krobów? Znaczy... O! Znalazłem coinsa, który był tutaj od stuleci. Od milion leci. Chyba tego szukałem tak naprawdę. Tak, muszę to wrzucić teraz do studni. To ma sens, kurde. Kurde, przecież że to ma sens. To cholery jasnej, no. Przecież studnia, no co innego może być w studni? It's dark. Strange. Nie dotknęło końca. O, kuźwa! Ja nie chcę tam być dłużej, ja tam nie chcę być dłużej, ja tam nie chcę być dłużej, ja tam nie chcę być dłużej, ja tam nie chcę, ja chcę iść po prostu dalej. Idź, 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 idź. Nie wiem, co to było. Tu krew. Krwi. Tej nie było. Tutaj. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wróćmy się, a co tam? It's too dark. No to chyba logiczne, że jest za ciemno, prawda? A ciemność to jest to, na co czekamy. Czyli to się otworzyło. Koniec? A, mam iść za ciemnością. Kapuję, nie mogę iść do światła. To ma sens. Mam, nie mam. Nie mam już nawet łopaty, nie mogę kopać. Jesteśmy w niebie. Ma sens? Chyba tak. Są zamknięte, no to kurde, no chyba si jaja robisz. O! Okej. Latam. Latam, muszę trafić pewnie do jakiegoś nie wiadomo czego. Lecę w dół, nie przejmując się niczym. Obudziłem się w domu u nie wiem kogo. Te drzwi, te drzwi! Tych jeszcze nie byłem. To jest światło. Światłość, dotarłem do światłości. Nie, nie, no nie mów, że to był jakieś nie wiadomo co. Zbliżam się. Zbliżam się. Zbliżam się. Zbliżam się. To jest duch, to jest Pan Niebios, to jest nie wiadomo co to. Są niektóre ofiary trauma, Fantasy World, from the Wake Up. A, czyli trauma, Fantasy World, Wake Up to chyba można wszystko połączyć w całość. Tego kompletnie nie rozumiem, więc jakby co, to możecie sobie sami przetłumaczyć. Okej. A strange, dziwna sytuacja, dziwny odgłos i dziwna gra wideo. Tak, dokładnie, zgadzam się, dziwna gra wideo. Bardzo. Żeby pomóc im, nie wiem, powiedzieć, że oni śnią. Tego też.
Nie, nie zrozumiałem. Dobrze, że się nie wystraszyłem na koniec, no. I to jest tyle. To jest cała gra. Muzyka bardzo fajna, podoba mi się muzyka. Dobra, ja nie będę więcej tańczył. Ja się z wami żegnam, dzięki, że oglądaliście. Było fajnie, naprawdę. Było fajnie nagrywać tą króciutką serię. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i bye. Widzimy się w następnym horrorze, czyli w piątek. Pa, pa. Psz.